Siemandero moi drodzy, dzisiaj materiał, o który bardzo często ostatnio pytaliście, czyli zestaw komputerowy w kwocie dziesięć tysięcy złotych na miesiąc listopad. Zapraszam Was na e, przedstawienie tego jakże mega wydajnego komputera właśnie pod gry, ale nie tylko, bo spokojnie też na nim możecie popracować. Lecimy więc do omawiania wszystkich komponentów.
Moi drodzy, na sam początek bardzo gorąco chciałbym Wam podziękować za tak liczne łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje, które ostatnio poczyniliście. Jest mi bardzo miło, bo widzę, że te liczby ostatnio fajnie rosną, więc nie przedłużając, lecimy standardowo do omówienia już tego zestawu komputerowego. No i tak, pewnie się spodziewacie, że będzie tutaj na przykład Ryzen siedem tysięcy osiemset X trzy D bądź dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, który to jest totalnym królem, jeżeli chodzi o wydajność w grach komputerowych, właśnie ten najnowszy procesor od A M D, ale no niestety. Tamte procesory są mega, mega, mega drogie i hmm, można by tutaj tak wylawirować budżetem, żeby oczywiście wcisnąć któryś z nich, ale nie będę Wam proponował procesora, który jest absurdalnie zawyżony, jeżeli chodzi o swoją wycenę, czyli siedem tysięcy osiemset X trzy D, a nie będę też Wam polecał dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, bo aktualnie go kupić to trzeba się mocno postarać. Dobrze, dlatego padło na może nie najnowszego, ale o oczko wyżej, czyli Ryzena dziewięć siedem tysięcy dziewięćset X trzy D, czyli dokładnie ten sam procesor, który ja posiadam w swoim komputerze. O, ten tutaj, co widzicie. O, tutaj stoi, zresztą składanie z tego komputera mogliście zobaczyć na moim kanale, a jak nie, to zachęcam, karta w rogu ekranu. Procesor, który jak patrzyłem w grach, pomijając powiedzmy Full H D, bo nie oszukujmy się, no osoby, które kupują kompa za dziesięć tysięcy raczej nie będą grały Full H D, tylko tutaj przynajmniej tysiąc czterysta czterdzieści p albo nawet cztery K. Im wyższa rozdzielczość, tym różnica w wydajności procesora siedem tysięcy osiemset X trzy D i siedem tysięcy dziewięćset X trzy D maleje. Wręcz bym powiedział, że w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p często w tych bardziej mm, tytułach takich cięższych, typu właśnie jakiś Black Myth Wukong, czy jakiś Call of Duty, czy e, Cyberpunk, ta różnica, mm, można powiedzieć, że nawet dobija do zera. E, wiadomo, nie zawsze tak jest, dlatego te siedem tysięcy osiemset X trzy D jest lepszym wyborem, ale nie za dwa tysiące sto złotych. dwieście złotych droższy jest procesor, który będzie miał osiem rdzeni, a nie dwanaście. I ja wiem, że to jest układ chipletowy, to się troszeczkę inaczej skaluje, ale mimo wszystko, te dwie stówy, jakby one były w tej samej cenie, to wiadomo, wybrałbym siedem tysięcy osiemset X trzy D, ale no jeżeli jest aż tak duża różnica w cenie zakupu między siedem osiemset X trzy D a siedem dziewięćset X trzy D, ja stawiam dla Was, moi drodzy widzowie, na siedem dziewięćset X trzy D. Zresztą ten procesor na tym kompie nie tylko do pracy, ale też do grania jak najbardziej się spisuje idealnie. Okej, ale do tego procka wybierzmy sobie jakąś fajną, sensowną płytę główną. I tutaj postawiłem na bardzo fajnie doposażonego M S I X sześćset siedemdziesiąt E Gaming plus Wi-Fi, e, czyli tak, mamy Wi-Fi. Nie jest to oczywiście płyta w najnowszym chipsecie X osiemset siedemdziesiąt, ale uwierzcie mi, niewiele tracicie tak na dobrą sprawę, bo już robiłem materiał o tym, że nowe płyty nie wnoszą zbytnio nic dużo do gry, że tak to ujmę. <laughs> Ale mamy za to całkiem sensowną cenę. tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych za tą płytę. Wiem, ona była czasami minimalnie tańsza, ale nie jest też w tej górce cenowej, tak jak wcześniej omówiony Ryzen. Płyta główna w pełnym A T X cztery złącza M dwa, wszystkie z shieldami, to jest na pewno in plus. Mamy bardzo rozbudowaną, potężną sekcję zasilania, w pełni chłodzoną pod naszego Ryzena sobie tutaj w zupełności poradzi. Co jest ciekawe, mamy tutaj dwa złącza U S B trzy zero na front, więc ciekawa obudowa z dużą ilością U S B trzy zero na froncie sobie będziemy mogli bezpośrednio podłączyć do tej płyty głównej. Co do reszty, to na pewno na ogromny zachwyt z mojej strony dla producenta idzie ze względu na panel wejść, wyjść z tyłu. Macie tutaj naprawdę absurdalną wręcz ilość portów U S B. Ja wiem, że tutaj macie też sporo U S B dwa zero, ale wasza klawiatura czy myszka, czy też jakieś słuchawki, bo nie wiem, świecąca podkładka nie będą narzekać z tego tytułu, że podłączycie te akurat konkretne akcesoria pod U S B dwa zero, a nie pod, nie wiem, U S B trzy dwa Gen dwa X dwa na przykład. <laughs> Ale macie tutaj dwanaście U S B-ków, w tym jedno U S B C o całkiem wysokiej przepustowości, dwa i pół gigabitowy LAN, Wi-Fi sześć E, no i może niekoniecznie najbardziej rozbudowaną dźwiękówkę, ale pod jakieś, nie wiem, proste głośniki w zupełności wystarczy. Stawiam, że i tak będziecie grać na słuchawkach. No niestety dla osób, które chciałyby na przykład jakieś takie ultra już high-endowe słuchawki, które są podłączane po e, złączu S P D I F cyfrowym, to tutaj tego nie ma, ale to są naprawdę nieliczne wyjątki. Szczerze, to albo dedykowana dźwiękówka, albo po prostu zmieniamy płytę na taką, która ma mniej U S B, ale ma tą rozbudowaną sekcję audio. Tak czy siak, ta płyta uważam za jedną z lepszych, zresztą składałem chyba, tak, na pewno składałem na nim komputer na tym kanale, tak żeby nagrywać, bo poza tym to na pewno jeszcze składałem jakieś kompy na tej płycie. No i z czystym sumieniem mogę polecić, płyta rewelacja. Pamięci znowu, tak jak w przypadku procesora, ten sam model pamięci, który ja mam u siebie, nie zawodzą, bez problemu się włączył profil A M D Expo, więc czystym sumieniem mogę polecić. Za pięćset złotych przepięknie rozświetlone Adaty Lasery Blade R G B. Jedne z tańszych pamięci R G B, jakie możecie aktualnie kupić. sześć tysięcy megaherców C L trzydzieści, Sweet Spot, trzydzieści dwa gigabajty w zupełności wystarczy, więcej nie trzeba pod gaming. Jeżeli ktoś by chciał oczywiście pod jakąś pracę kreatywną, można dokupić, e, znaczy można zamienić te moduły na moduły dwa razy trzydzieści dwa gigabajty i też będziecie bardzo z tego tytułu zadowoleni, albo po prostu w przyszłości rozbudować, bo pamiętajcie, że mamy tylko dwa banki na RAM zajęte, a mamy jeszcze kolejne dwa wolne. Dobra, lecimy do dysku. Tym razem Lexar N Q siedemset dziewięćdziesiąt, z tego co już jest fajna promka na niego, trzydzieści złotych jest tańszy, przez co po prostu wpada nam w dużo większą opłacalność, <laughs> tak to można by ująć. No i szczerze powiedziawszy, tutaj nie ma się do czegokolwiek przyczepić, jeżeli chodzi o ten dysk. Bardzo szybki, bardzo wysokie prędkości odczytu zapisu. Następca N M siedemset dziewięćdziesiąt, czyli no, topowego dysku od Lexara na P C I Express cztery zero. Spokojnie tutaj, moim zdaniem, będziecie z niego bardzo, bardzo zadowoleni. Czy od razu się opłaca dopłacać do wersji dwuterabajtowej?
Średnio, no ja bym tutaj zrobił tak, że na początek kupił tą terówkę, a jak zabraknie miejsca, to dokupił wtedy jakąś dwuterówkę na start, ale na pewno nie ciąłbym na budżecie, żeby na siłę zmieścić dysk dwuterowy, no chyba że wystarczą Wam inne komponenty, które zaproponuję zaraz. <laughs> Ok, lecimy do tak naprawdę teraz, a może chłodzenia. Jest to Endorphin Navis F trzysta sześćdziesiąt A R G B z tego tytułu, że aktualnie jest na niego promka dwadzieścia procent taniej, jesteście w stanie je dorwać, czyli poniżej pięciuset złotych. Za to I O wygląda całkiem sensownie, mamy bardzo rozświetlone I O, a do tego wszystkiego bardzo wydajne i ciche. Jakość wykonania nie jest topowa, ale no niestety nie można mieć wszystkiego w, no czy ja mogę powiedzieć <laughs> relatywnie niskiej cenie, nie do końca, ale powiedzmy w tym pułapie cenowym nie można mieć wszystkiego. A chłodzenie niejednokrotnie przeze mnie sprawdzone, wiele komputerów złożyłem właśnie na tym Navisie F trzysta sześćdziesiąt i tutaj śmiało można polecać to chłodzenie, raczej z Endorphin, nie było żadnych problemów, jeżeli chodzi o długowieczność tych chłodzeń. Dobrze, lecimy więc teraz do zasilacza. No i znowu F S P Fortron Vita G M osiemset pięćdziesiąt watów w zupełności wystarczy, A T X trzy jeden, moi drodzy, osiemdziesiąt plus Gold, w pełni modularne okablowanie za pięćset złotych, to jest po prostu hicior, e, najnowszy standard, jeżeli chodzi o zasilacze A T X, e, dlatego z czystym sumieniem Wam go polecam. A F S P, no to wiadomo, niejednokrotnie polecany przeze mnie, świetna marka, robiąca świetne zasilacze w niewygórowanych pieniądzach, bez zbędnych pierdów, bez jakiegoś dodatkowego marketingu, który tylko podbijałby cenę, a do tego wszystkiego tutaj mamy też jakąś gigantyczną gwarancję, no dziesięć lat gwarancji, więc moi drodzy, kupujecie za pięćset złotych dziesięć lat spokoju, a no chyba pięćset złotych za dziesięć lat spokoju to nie uznaję za jakąś wygórowaną stawkę, jeżeli chodzi o zasilacz. Dobrze, obudowa. Obudowa, którą też mam, którą polecam, bo ja się w niej zakochałem, jest świetna, ma bardzo dobry airflow, jest cicha, jest świetnie wykonana, wentylatory wyglądają przepięknie, spokojnie wszystkie komponenty w niej zmieścicie, I O na top, karty Wam bardzo długie wejdą, macie dedykowany przepust do zasilania karty, więc no tutaj wszystko jest, co być powinno. No i za pięćset złotych, wiadomo, ona czasami bywa trochę tańsza, więc no jak komuś się nie spieszy, to warto polować na promocję, na tą obudowę, ale jeżeli ktoś chce po prostu kliknąć koszyk i zamówić go, no to śmiało. Linka do koszyka znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Za pięć stówek, no nadal jest to dobra wycena jak za tą obudowę i pamiętajcie, bo wiele osób pyta, ten front panel, a bardziej top panel, czyli wszystkie złącza wejść, wyjść, power, reset i tak dalej, możecie oczywiście przepiąć z topu na bok, tak jak tutaj widzicie na tym obrazku, tym renderze. Nie ma najmniejszego problemu, wszystkie odpowiednie rzeczy, żeby to zrobić, macie w zestawie. Do tego obudowa wspiera standard B T F, czyli z tymi odwróconymi złączami, więc jakbyście chcieli w przyszłości sobie zmienić platformę, a bardziej płytę główną, w podformat B T F, żeby tych kabli nie było widać, to jak najbardziej możecie, bo ta obudowa wam to wspiera, więc pod kątem też przyszłościowym jest ta obudowa moim zdaniem naprawdę bardzo łakomym kąskiem. No i jeszcze na koniec ostatnia taka rada, jeżeli kupicie tę obudowę, to pamiętajcie, że tutaj na połączeniu tych dwóch szyb, czyli tej bocznej i frontowej, jest taki, hmm, taki stelaż, taki pałąk mocujący top ze spodem. I spokojnie możecie go wykręcić, jak już zmontujecie kompa, bo to jest tylko w celach transportowych, żeby ta obudowa się nie przekosiła. Dlatego ściągacie w łatwy sposób te dwa panele i wyciągacie ten pałąk i wtedy macie jeszcze piękniejsze to złudzenie jednej tafli szkła, tak, bo wasze szkła do siebie elegancko tutaj dostają. Dobra, no i lecimy do kart graficznych, czyli na koniec już mamy dwie. Pierwszą z nich będzie czterdzieści osiemdziesiąt Super, spodziewane raczej no czterdzieści dziewięćdziesiąt nie kupicie w cudzysłowie zbytnio okazyjnie, o ile w ogóle kupicie, bo jest deficyt tych kart. Za cztery osiemset macie dobrą kartę od M S I, niepodświetloną, ale całkiem spoko. Ostatnio strasznie narzekaliście na wszystkie Pality GameWardy i Zotaki, to stwierdziłem, że dobra, tym razem nie dam, ale następnym razem dam, zobaczycie. Bo uwierzcie mi, że nie są one aż takie paździerzowate, jakby wam się mogło wydawać. Ja jednak tych kart trochę miałem u siebie w rączkach i e, widziałem e, często właśnie Inno trzy D bardzo pozytywnie zaskakiwało, e, czy sam Palit tym bardziej bardzo pozytywnie zaskakiwał. Dobra, jeżeli chodzi o tego M S I, to nie jest to jakaś topowa konstrukcja, ale uwierzcie mi, że ona moim zdaniem nie różni się jakoś przesadnie gigantycznie mocno, jeżeli chodzi o sam układ chłodzenia od wersji Supreme, od wersji Gaming, nie Supreme, od wersji Gaming. Tamta jest bardziej rozświetlona, może delikatnie być chłodniejsza, ale z drugiej strony po co mamy dopłacać za R G B na karcie jakieś dodatkowe dwieście czy trzysta złotych. Dlatego wziąłem tego M S I Supreme Ventus trzy X O C, który będzie naprawdę dobrym wyborem. No i pamiętajcie, że ta karta ma dwa złącza DisplayPort i dwa H D M I, czy tak można powiedzieć niekoniecznie tak typowo, jak to się <laughs> miewa w tych, w kartach graficznych, bo często się spotyka trzy DisplayPorty i jedno H D M I. Dobra, jeżeli chodzi o Radeony, to wybór również był chyba prosty, a można powiedzieć, że nawet jeszcze prostszy, dlatego że jest jedyna karta, która może się równać i cenowo, i wydajnościowo w czystej rasteryzacji z czterdzieści osiemdziesiąt Super, a no prawie równać, tak to można ująć, czyli Radeon R X siedem tysięcy dziewięćset X T X, czyli topowa karta od A M D, tutaj w wersji od Sapphire Pulse Gaming, jak najbardziej spoko opcja, jeżeli chodzi o Radeon R X siedem tysięcy dziewięćset X T X. Moim zdaniem jedna z lepszych wersji właśnie tego układu od A M D, z świetnym chłodzeniem, cichym, wydajnym i no też całkiem ładnie wykonanym, tak, jeżeli chodzi o Radeony. Ta karta jest sporo tańsza, jak sami widzicie, ale po prostu siedem dziewięćset X T X można kupić nawet jeszcze taniej, więc tak czysto patrząc, cena za wydajność czystej rasteryzacji, to wypada Radeon zdecydowanie lepiej, ale pamiętajcie o tym, co ciągle powtarzam, czyli że Nvidia ma swój pakiet technologiczny, którego A M D na razie nie jest w stanie dogonić, a co dopiero przeskoczyć. Dobra, no to koszyk. Koszyk prezentuje się tak, dziesięć tysięcy szesnaście złotych i dwadzieścia groszy. Oszczędzacie czterysta trzydzieści jeden złotych osiemdziesiąt groszy. Tutaj macie rabat na kartę, na dysk, na procesor i na chłodzenie. Tylko na chłodzenie jest tylko i wyłącznie rabat, jak w użycie kodu Endorfi myślnik dwadzieścia. Pod produktem macie wszystko napisane. Na resztę komponentów po dodaniu do koszyka oczywiście rabat sam się naliczy. Pamiętajcie, że to jest propozycja tylko i wyłącznie moja i uważam to za po prostu sensownie złożony komputer, który na pewno będzie mega wydajny, będzie cichy, będzie również przepięknie rozświetlony. Więc no, sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy coś takiego Wam pasuje, czy też nie. I tak jak mówię, no nie byłbym sobą, gdybym polecił Wam droższy procesor, minimalnie wydajniejszy i tak jak mówię, jeżeli gracie w tysiąc czterysta czterdzieści p albo więcej, nie odczujecie tak naprawdę różnicy. A dwie stówy jednak zostają w kieszeni i te dwie stówy można spokojnie dołożyć chociażby do dwuterabajtowego dysku S S D, a myślę, że to już jest jakiś solidny argument za tym, żeby zaoszczędzić na procku, na którym, tak jak powtarzam kolejny raz, nie zauważycie różnicy i dołożyć do czegoś, na czym zdecydowanie zauważycie różnicę, czyli na większym dysku S S D. Moi drodzy, linki do wszystkich dzisiaj omawianych komponentów, jak i całego koszyka oczywiście, że znajdziecie standardowo w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że też materiał Wam się podobał. Piszcie, co Wy sądzicie na temat tego zestawu komputerowego w kwocie dziesięć tysięcy złotych na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Koniecznie subskrybujcie, bo już za niedługo może się pojawi jakieś zestawienie, bo za niedługo tuż, tuż Mikołaj Święta i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie, jak to będzie w grudniu, po prostu istne szaleństwo zakupowe. Koniecznie sprawdzajcie w grudniu mój kanał, znaczy w listopadzie też, tak, bo <laughs> mamy dopiero połowę, albo nawet nie całą połowę. E, natomiast w grudniu będzie się bardzo, bardzo dużo działo, a w najbliższym czasie sporo testów. Oj, uwierzcie mi, będzie też grubo. Okej. Nie przedłużając, jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę, subskrypcję wraz z dzwonkiem powiadomień, a w tym filmie to by było już na tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.